Wyglądało na łatwe. Wierzyła, że za kilka dni nie będzie już żadnych wspomnień, jedna twarz mniej, jeden numer więcej na liście kontaktów, które już nie mają sensu, jeszcze jedna obecność, która sama by zniknęła. Ale tak się nie stało. Imię nadal tam jest. Ciche, obecne w najbardziej przypadkowych momentach, w myślach, które pojawiają się znikąd, w pytaniach, które nie mają już sensu, ale wciąż się upierają, nawet w milczeniu, nawet w odległości, nawet w czasie, który już powinien zrobić swoje. Próba zapomnienia była prawdziwa. Nowe nawyki, inne rozmowy, zmiana tras, codziennych rutyn, skupienia. Wszystko po to, aby zająć pozostałą przestrzeń, ale zostało za dużo. Niektóre obecności nie znikają. Nieważne, ile czasu minie. Nieważne, jak bardzo się stara wymyślić na to inne imię. Zostały nazwane przejściowymi, fazami, emocjonalną zagrywką. Ale nic nie potrafiło zastąpić tego, co pozostało bez wyjaśnienia. Dziś, nawet bez słów, pamięć wciąż ciąży. Nie ma wiadomości, nie ma poszukiwań, ale nie ma też zapomnienia. Jest obecność. W nieobecności. Jest powtórzenie. Nawet bez głosu. Jest imię. Nawet jeśli nie jest już wypowiadane, jest uczucie. Nawet bez dotyku. I to wszystko trwa. Nawet po końcu. Nawet po wszystkich próbach. Nawet gdy wszystko wokół już się zmieniło. To, co pozostało, nie było wyborem. Było uderzeniem. I uderzenie się nie wyłącza, nie zapomina, nie rozpuszcza. Pozostało w ciele, w geście, w sposobie patrzenia na tych, którzy przyszli później, w milczącej porównaniu, w ciszy, która krzyczy. Nieobecność wciąż tam jest, wypełniając to, czego nikt nie zdołał zająć. Przechodziłeś przez to? Opowiedz mi tutaj w komentarzach. Pamiętasz ostatni raz, kiedy próbowałeś nie myśleć? Tamtej nocy, kiedy na zewnątrz było cicho, ale w środku nic nie odpoczywało? To nie była tęsknota. To nie było pragnienie, to nie była miłość. To było coś innego. Coś bez nazwy, ale z obecnością. Nazwano to fazą, iluzją, emocjonalną rozrywką. Z krótkiej sprawy. Ale wiesz, zawsze wiedziałeś, imię wciąż się pojawiało. Nawet gdy już nie miało sensu. Nawet gdy wierzyłeś, że to już minęło. Nawet gdy inni zajmowali to samo miejsce fizycznie, bo energetycznie. Nikt nie zbliżył się nawet. To, co myślałeś, że zapomnisz w ciągu dni, pozostało tam, na dnie umysłu, w środku nocy lub w dokładnej sekundzie, gdy nikt nie patrzył. Próba ruszenia naprzód była realna. Ty to wiesz. Wymusiłeś uśmiechy, zmieniłeś fokus, wypełniłeś dni nowymi zajęciami, nawet wymyśliłeś wersję siebie, która już nie czuje. Ale to nie pomogło, bo niektóre rzeczy nie rozpuszczają się z czasem. Czas nie rozwiązuje tego, czego dusza nie zakończyła. I jest coś, co nie zostało zakończone.
Może to nie jest rozmowa, ani wyjaśnienie. Może to tylko uczucie, że coś tam wciąż żyje. Powtarzasz imię niechcący. Nawet gdy nie ma już powodu, pojawia się jak odbicie. Jakby umysł jeszcze nie został poinformowany, że to się skończyło. To imię stało się kodem, znakiem, referencją. Słyszysz piosenkę? Przypominasz sobie. Czujesz zapach. Przypominasz sobie. Spotykasz kogoś o tym samym sposobie bycia. Serce odpowiada, zanim rozum zrozumie. Próbowałeś zapomnieć, chciałeś zapomnieć, ale zapomnienie to nie polecenie, to proces. I ten proces zatrzymał się. Mówili, że to tylko ktoś, ale nie było, bo tylko ktoś nie zostawia śladów. Przechodzą. Ten został. Nie w rutynie, nie w oczach. Został w strukturze, w sposobie, w jaki zacząłeś postrzegać innych, w swojej niecierpliwości do płytkich relacji, w swojej oporze przed ponownym zaufaniem. Zmieniłeś się, ale to nie była decyzja. To był wpływ. Po wszystkim przestałeś dawać z siebie wszystko. Przestałeś wierzyć, że ktoś może czuć to samo. Postawiłeś barierę i nazwałeś to dojrzałością, ale w głębi to tylko ochrona, bo coś zostało, coś wciąż żyje, nawet bez kontaktu, nawet bez słowa. Ból nie jest już ostry, ale wciąż jest obecny. Już nie boli jak dawniej, ale też nie wygoiło się. Żyjesz z tym, nauczyłeś się żyć, ale są dni, na kiedy wciąż boli, jakby to działo się teraz. Są dni, kiedy tęsknisz, a są dni, kiedy czujesz złość, że wciąż czujesz. To jest dezorientujące, to jest ciche, to jest twoje. Nigdy nie powiedziałeś, nigdy się nie przyznałeś, ale wiesz, to imię nie zniknie z twojej pamięci tak szybko, bo to nie tylko imię. To wszystko, co przeżyłeś, gdy to imię było obecne. To, kim się stałeś w tamtym czasie. To blask w twoich oczach, który straciłeś później. Ci, którzy znają cię dzisiaj, nie znają wszystkiego, bo obecna wersja jest już trochę chłodniejsza, trochę bardziej odległa, dużo bardziej wybredna, ale nikt nie rozumie dlaczego, tylko ty wiesz, tylko ty dostrzegasz. Nazywali cię intensywnym, przesadzonym, kruche, ale nikt nie widział tego, co ty widziałeś, nikt nie czuł, jak ty czułeś, więc przestałeś próbować wyjaśniać i postanowiłeś ukryć, ale są noce, kiedy imię wraca. W środku przypadkowej rozmowy, w sennych marzeniach lub w pustym miejscu obok na łóżku. Budzi się, bierze głęboki oddech, nic nie mówi, ale czuje. Wspomnienie nie prosi o pozwolenie, ono po prostu się pojawia, odzywa się do ciebie, paraliżuje cię i odchodzi, ale zostawia echo. A to echo towarzyszy ci przez cały dzień, nawet jeśli nikt tego nie zauważy, nawet jeśli nic nie powiesz. Może pewnego dnia będziesz musiał to wyjaśnić. Może ktoś zapyta cię, dlaczego nigdy nie zaangażowałeś się na poważnie z nikim innym potem, I może powiesz, że nie znalazłeś kogoś właściwego, albo że to nie był ten moment, albo że skoncentrowałeś się na sobie, ale prawdę zachowasz dla siebie, bo nie zawsze da się wyjaśnić, że to, co zostało, wciąż ciąży. Nie chodzi o powrót, ani o odzyskanie tego, co było. Chodzi o uznanie, że istniało i że nie minęło. Żyjesz normalnie. Robisz to, co trzeba zrobić. Oddajesz to, co trzeba oddać. Ale ta część, ta część, która czuła głęboko, ta została zamknięta. Niektóre imiona nie wychodzą z głowy, bo to nie były tylko imiona, to były portale, to były znaki, to były zerwania z rzeczywistością i kiedy się to przeżywa, zwykłe nigdy więcej nie wystarcza. Dlatego się nie przywiązujesz. Dlatego wszystko wydaje się teraz płytkie. Dlatego żadna rozmowa nie trzyma cię zbyt długo. Dlatego unikasz pewnych piosenek i zablokowałeś kilka dat w pamięci. Nie ma sensu okłamywać samego siebie, ani próbować to racjonalizować. To imię zostało, nawet po wszystkim, nawet po końcu, nawet po obojętności, nawet po innych osobach, bo to, co zostaje, zostaje w duszy. A duszy nie da się wymazać jednym kliknięciem, ani z czasem, ani z nieobecnością. Wciąż czujesz, ale nie mówisz, wciąż pamiętasz, ale ukrywasz. Wciąż czekasz, na jakimś poziomie, nawet bez przyznawania się do tego. Ta osoba myślała, że szybko cię zapomni. Myślała, że nie zostawisz śladów, że twoja cisza będzie oznaczała obojętność, że brak kontaktu to synonim końca, ale to imię wciąż tam jest, szeptane, ukryte między innymi słowami, rozwodnione w międzyzdaniach, kamuflowane w codzienności. Stałeś się wspomnieniem, ale nie stałeś się przeszłością. Stałeś się punktem stałym, emocjonalnym odniesieniem, cichym porównaniem. Ona próbuje się przekonać, próbuje iść dalej, ale nie może, bo wszystko, co było prawdziwe, pozostaje. Nawet po zaprzeczeniu, nawet po uciszeniu, nawet po innych imionach. Nie wyszedłeś z jej głowy i ona już to zauważyła, nawet bez odwagi, by to powiedzieć na głos. Ty także to zauważyłeś. Nie bolało tylko dlatego, że się skończyło, bolało już wcześniej, w trakcie, podczas, bo w pewnym momencie poczułeś, że tracisz coś, nawet gdy wciąż to przeżywałeś. To było dziwne, prawda? Czuć, że ktoś wciąż tam był, ale już cię nie widział, obecny w ciele, nieobecny w spojrzeniu. Ty mówisz, a ta osoba już daleko. Ty próbujesz, a druga strona oddaje się własnej ucieczce. To, co wciąż tętni w tobie, to nie tylko nieobecność tej osoby. To brak wzajemności, który próbowałeś ignorować zbyt długo. Zauważyłeś to wcześnie, ale udawałeś, że nie. Zepchnąłeś swoją intuicję na bok. To niewygodne uczucie, które mówiło, to będzie boleć. Wiedziałeś, ale tak właśnie było. Było całe, Było głębokie. I dlatego zostało na zawsze w pamięci. Prawda jest taka, im głębiej się zanurzasz, tym trudniej wrócić. A ty się zanurzyłeś. Głęboko, intensywnie, nieroztropnie być może, ale zrobiłeś to z prawdą, z duszą. I choć ta druga osoba próbowała zredukować to do było dobrze, dopóki trwało, ty wiesz, że trwało dłużej niż ona myślała, bo do dziś nadal w niej jesteś, nawet bez słów, nawet bez pojawiania się, nawet bez roszczeń. Wciąż tam jesteś. W sposobie, w jaki waha się, gdy ktoś patrzy na nią w ten sam sposób, w sposobie, w jaki zastyga, słysząc pewne piosenki, w tej ciszy, którą powtarza, gdy czuje, że znów może się przywiązać. Nauczyłeś ją czegoś, czego nie potrafi wyjaśnić. I ty też nauczyłeś się czegoś, czego nie chcesz już powtarzać. Od tamtej pory coś w tobie się zmieniło. Masz teraz więcej ostrożności. Nie oddajesz serca jak wcześniej. Wiesz, że nie każde ja też znaczy to samo. Nauczyłeś się, że obecność nie jest gwarancją połączenia, a prawdziwe połączenie to prawdziwy rarytas. Bardzo rzadkie, dlatego zostało, bo było rzadkie, nawet jeśli skomplikowane, nawet jeśli niedokończone. Było rzadkie. A kiedy coś jest rzadkie, pamięć to zachowuje, nawet wbrew woli, nawet po bólu, nawet gdy umysł próbuje się chronić, dusza to zachowuje, bo wie, że nie spotyka się dwa razy tego, co raz przeżyło się z prawdą. Są momenty, kiedy tęsknisz nawet za bólem. Tak, za bólem. Bo ten ból dowodził, że żyłeś, że coś było prawdziwe, że coś miało znaczenie. Dziś wszystko wydaje się kontrolowane, zarządzane, powierzchowne. Tak bardzo się chroniłeś, że przestałeś sobie pozwalać, przestałeś się zanurzać, przestałeś dawać z serca. I dlaczego to wszystko? Bo to, co zostało, nadal pulsuje. Nie przeszkadza w codziennym życiu, ale wypełnia niewidzialne przestrzenie. Jest tam, nawet gdy nikt nie widzi. Myślisz, że to przezwyciężyłeś, ale każde nowe zaangażowanie to próba, przypomnienie, wewnętrzne porównanie. I prawie zawsze się nie udaje, bo to było inne. Ludzie nie rozumieją, wymagają lekkości, nazywają cię zamkniętym, ale nikt nie widział tego, co ty widziałeś, nikt nie czuł tego, co ty czułeś. To nie był przesady, to było prawdziwe, a prawda nie znika z gotowych fraz ani z rozproszeń. Już zauważyłeś, to, co nikt nie potwierdza, zamienia się w wewnętrzną ciszę. Ale ta cisza że nigdy nie jest pusta. Jest naładowana, jest intensywna, jest wspomnieniem, jest ciężarem, jest imieniem, które nie milknie. Próbowałeś iść dalej, robiłeś co w twojej mocy, spełniałeś swoje role, ale od czasu do czasu wciąż czujesz. A gdy czujesz, zdajesz sobie sprawę, że już nie chodzi o tę osobę. Chodzi o wszystko, co straciłeś w sobie od tego czasu. Czystość, oddanie, lekkość bycia w tym.
Dzisiaj nie ma tego już w tej samej formie. Życie poszło naprzód, ale nie wszystko podążyło za nim. Niektóre twoje części wciąż tam są, uwięzione w tym, co mogło się zdarzyć, uwięzione w tym, co zostało źle powiedziane, uwięzione w tym, co nigdy nie zostało naprawdę zamknięte. Próbowała zapomnieć. Uwierzyła, że byłeś tylko kolejną historią, którą da się wymazać. Ale twoje imię pozostało, bez wysiłku, bez nacisku. Pozostało, bo było prawdziwe. Pozostało, ponieważ zostawiło coś, co nie znika z braku obecności. To nie chodzi o zranie, ani o przywiązanie. Chodzi o wpływ. Kto naprawdę pozostawia ślad, nie musi być blisko, by pozostać. I teraz, nawet po czasie, nawet z wszystkim, co się zmieniło, nawet z wszystkimi wymówkami, które stworzono, by nie czuć, imię wciąż tam jest, obecne w przypadkowych myślach, w momentach słabości, w ciszy późnego popołudnia, w tej przerwie między jednym dotykiem a drugim, w tych dniach, kiedy serce ściska się bez powodu i być może nikt inny nie wie, być może nikt nie rozumie, ale ty rozumiesz, bo wciąż czujesz. Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś takiego, przestałeś ufać? I to nie było nagle, to było w ciszy, to działo się stopniowo, to było w szczególe, w spojrzeniu, które odwróciłeś, w wiadomości, na którą nie odpowiedziałeś, w dotyku, który odrzuciłeś, nie wiedząc dlaczego. Wciąż chciałeś czuć, ale już nie pozwalałeś, bo tam w środku coś mówiło, nie będzie tak samo i nie było. Po tym wszystkim każda próba ponownego zakochania się stała się zanieczyszczona. Z obawą, z ciężarem, z pamięcią. Zacząłeś obserwować zbyt wiele, czekać na błąd, skręcać w nieufności do tego, co lekkie. Na zewnątrz wszystko w porządku, ale w środku radar ciągle włączony, ciągła czujność. Jakby serce nauczyło się chronić nawet przed możliwością bycia szczęśliwym. Chciałeś, ale nie pozwalałeś sobie. Ludzie się zbliżają i ty się uśmiechasz, ale nie otwierasz się, nie oddajesz, nie zanurzasz się. Zawsze jest jakiś limit, niewidoczna blokada, filtr, którego nikt nie widzi, ale ty go czujesz, a kiedy ktoś próbuje przekroczyć tę granicę, wycofujesz się. Nie dlatego, że nie chcesz, ale dlatego, że już wiesz, dokąd to prowadzi i nie masz już siły na kolejny początek w ten sam sposób. Nie po tym, jak straciłeś tak wiele rzeczy, których nikt nie widział. Stałeś się kimś, kto daje niewiele, bo ten, kto dał wszystko i odszedł z niczym, nauczył się ukrywać to, co najlepsze w sobie. Nie jesteś zimny. Po prostu stałeś się bardziej wybredny w kwestii ciepłych emocji. Nie jesteś obojętny. Tylko nauczyłeś się udawać, że nic cię nie dotyka, ponieważ przyznanie się do tego, że nadal boli, byłoby zbyt dużą ekspozycją. Nie jesteś nieosiągalny. Po prostu chowałeś się w miejscach, do których nikt inny nie potrafił dotrzeć. Nazywają cię trudnym, ale nikt nie wie, jak prosty kiedyś byłeś. Oddany, dostępny.
Ofiarowałeś serce w czysty sposób, a ono zostało zwrócone z bliznami. Dziś po prostu się nauczyłeś, a nauka czasami przychodzi z rezygnacją. Przestałeś ufać i nikt tego nie zauważył, bo uśmiech pozostał. Rutyna trwała dalej. Społeczne wystąpienie pozostało nienaruszone, ale w środku coś się zablokowało. I najgorsze jest to, że no brakuje ci wersji siebie, która ufała, wersji, która nie bała się zaryzykować, wersji, która miała otwarte serce, nawet krwawiąc. Dziś krwawisz wewnętrznie, ale nie pokazujesz tego. I to jest to, co męczy. Są dni, gdy chcesz być naprawdę widziany, ale zdajesz sobie sprawę, że wszyscy widzą tylko to, co pozwalasz. A to, co pozwalasz, nie jest nawet połową tego, co czujesz. Przystosowałeś się, ale straciłeś części i nawet nie wiesz już, czy chcesz je odzyskać, bo żeby je odzyskać, musiałbyś znów zaufać. A ty już nie wiesz, jak to się robi. Ten brak zaufania stał się ochroną, ale stał się też więzieniem. Czujesz się bezpiecznie, ale nie czujesz wolności. Unikasz bólu, ale również unikasz miłości, a to ma swoją cenę. Cenę, której nikt nie widzi, ale której doświadczasz każdego dnia. Próbujesz się przekonać, że tak jest lepiej, że brak uczuć jest lżejszy, mądrzejszy, bardziej dojrzały, ale wiesz, że tak nie jest, bo w głębi serca istnieje ogromna tęsknota za oddaniem, które kiedyś miałeś, za dreszczem przy prostych rzeczach, za entuzjazmem, gdy ktoś patrzył na ciebie, jakbyś był jedynym. Dziś patrzysz, ale się nie gubisz. Angażujesz się, ale nie zanurzasz. I kiedy zauważasz, już się oddalasz bez powodu. Ciało wciąż reaguje, ale serce już stworzyło dystans. Umysł opracował strategię, a dusza, że tylko obserwuje. Chcesz się oddać, ale nie wiesz już, jak to zrobić, nie raniąc się. Chcesz zaufać, ale wciąż jesteś uwięziony w tym, co zabrało ci grunt pod nogami. A wszystko to dlaczego? Bo tamto imię wciąż tam jest, tamta historia nadal pulsuje. Ten wpływ wciąż określa, kim potrafisz być, a kim już nie. I może nikt tego nie rozumie, ale nie musi. Wystarczy, że to uznasz, nie zapomniałeś, po prostu schowałeś. W miejscu, do którego nikt nie ma dostępu. I to cię chroniło, ale także oddaliło od własnej esencji. Kim byłeś, zanim to wszystko? Pamiętasz? Zaufałeś, oddałeś się, wierzyłeś w słowa, marzyłeś razem. Dziś słyszysz, ale nie wierzysz. Żyjesz, ale nie przeżywasz. I to nie brak woli. To wyczerpanie odczuwania za dużo i nieotrzymywania tego samego. Ciągle czekasz, żeby ktoś to wszystko dostrzegł, nie musząc niczego wyjaśniać. Ale prawie nikt nie widzi. I to boli bardziej niż nieobecność, bo nieobecność jest zrozumiała, ale pustka obecności, ta boli powoli. Czy już to przeżyłeś? Czułeś się tak? Napisz tutaj. Potrzebowałem to usłyszeć. Bycie prawdziwym w dzisiejszych czasach to skopiuj serce, Jeśli już udawałeś, że wszystko jest w porządku, tylko po to, by nie musieć wyjaśniać, że wciąż boli. Jeśli to do ciebie trafiło, podziel się, skomentuj ten temat, zostaw lajka i zapisz się, aby nie przegapić więcej.